Edek, zobacz, jaka śliczna dziewczyna idzie.
Możliwe.
Ale co, nie spojrzysz? Zobacz.
Na pewno nie spojrzę.
A czemu? Co ty? Idzie piękna kobieta, a ty nie spojrzysz? Co ty, gejem jesteś?
Nie spojrzę, Sabrinka, bo ja wiem, że to jest pułapka. Chcesz mnie wciągnąć w jakieś psychologiczne dyskusje o trwałości naszego związku. Powiesz mi zaraz, jak to oglądam się za innymi i nie zwracam już uwagi na ciebie. Jak to cię nie doceniam i jak to cię chyba już nie kocham, bo mi się nie podobasz i tylko myślę o innych.
Co ty, głupi jesteś? Sama ci mówię, że idzie piękna kobieta. To chyba wystarczający powód, że ufam ci w pełni i wiem, że mimo, że jesteś ze mną, to nadal potrafisz docenić piękno otaczającego cię świata.
Już kiedyś zagrałaś tymi kartami. Kolejny raz się nie dam nabrać.
Ale zobacz!
Nie.
No zobacz! Zobacz, jak kołysze biodrami, jak falują jej piersi, gdy stawia kroki, jak ma pięknie wciętą talię, opaleniznę, której inni na plaży mogą jej pozazdrościć. Jej czarne włosy i uroda, jakby przyjechała prosto z Hiszpanii albo Kolumbii. No spójrz!
Nie.
Spójrz!
Nie.
No weź, popatrz! Powiedz mi, czy umiem ocenić kobiece piękno tak samo jak mężczyzna.
Nie zrobię tego.
Spójrz do cholery, jak cię proszę. Spójrz i powiedz mi, czy ta kobieta jest atrakcyjna.
Już kurde, bo mi nie dasz spokoju. No ładna.
Ty świnio!
Oczywiście. To było kurwa do przewidzenia. Co znowu? Halo.
Hej, co robisz?
No w pracy jestem.
Ale ja się nie pytam, gdzie jesteś, tylko co robisz.
Akurat trawę koszę.
Okej, okej. I jak ci idzie?
Sabrinka, czy te pytania są istotne dla sedna sprawy, w jakiej dzwonisz?
Ale co? Chciałam zapytać, co się u ciebie dzieje. Jestem ciekawa.
Akurat. Czego chcesz, dziewczyno?
A masz chwilę, żeby pogadać?
No w pracy jestem przecież.
Ale chwilę.
No co się stało?
A bo muszę ci coś opowiedzieć, bo akurat dzisiaj u mnie w pracy też jak byliśmy na przerwie na kawkę, to do kuchni weszła jakaś taka nowa dziewucha i się okazało, że to nowo zatrudniona asystentka prezesa. I wiesz jaka sucz z wyglądu? Długie nogi, miniuwa, wiesz, włosy długie, szczupła.
Mhm.
No i ona wchodzi i wyobraź sobie, że mówi do nas takie bezceremonialne: cześć, nazywam się Roxana, miło mi was poznać. Wyobrażasz to sobie? I ja się patrzę po twarzach innych i już widzę, że wszystkie dziewczyny mają wymalowaną na twarzy nienawiść, a faceci to już się ślinią. No to się wkurzyłam i podeszłam do niej i...
Mhm, to fascynujące. Co ty nie powiesz?
No i teraz będę miała kuratora sądowego.
Okej, dobra, to ja wracam do pracy. Chwila, co? Sabrinka. Ej, Sabrinka. Sabrinka. Obudź się. Hej. Hej. Halo. Ależ twardo śpi. Hej! Sabrinka! Sabrinka! Hej, ej! Hej, oglądam twój telefon. Czytam twoje SMS-y. Twojego mesa. Ej! Kurwa, no hej! Spać się nie da, tak ryjesz. Noż kurwa, ja cię zaraz obudzę. Nie dam rady.
Ej, wstawaj, Edek.
Co?
Wstawaj! Chrapiesz i spać się nie da.
Kurwa! Co?
Nic.
No co?
Nic.
To czemu mi się tak przyglądasz?
Patrzę na ciebie i sobie myślę, jakie to szczęście mnie spotkało, że ciebie mam.
Akurat. Sabrinka, nie czaruj mnie tutaj, bo i tak ci nie uwierzę.
Nie czaruję.
Czego ty chcesz?
Niczego.
Sabrinka, przerażasz mnie. No co ty chcesz?
A co ty masz na czole?
Co?
Pryszcz.
Nie.
Tak.
Nie.
Dawaj go!
Nie! Aaa! Dziękujemy, że zostałeś do końca filmu. A jeżeli podobają Ci się perypetie tej dziwnej pary, to zostaw subskrypcję, bo niedługo więcej tego na kanale. Dziękuję.